Szanowni Państwo, 21. Międzynarodowy Konkurs Sztuki Wokalnej imienia Ady Sari zakończony, a podsumowujemy całą tę edycję z panem Marcinem Habelą, maestro Marcin Habela, baryton i trzeci raz członek jury. Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Tak.
Chciałem zapytać najpierw o sam konkurs, bo już ma pan duży ogląd, jak ten konkurs wygląda, czym on się charakteryzuje, jak się zmienia. Czym charakteryzuje się Ady Sari? Co ją wyróżnia na tle innych konkursów wokalnych na świecie?
Tak, to już trzeci raz jestem na tym konkursie. W wielu konkursach biorę udział. Jestem również w Komisji Artystycznej Konkursu w Genewie, także jestem naprawdę obyty z konkursami i ten konkurs ma coś specyficznego. Uwielbiam ten konkurs, ponieważ jest jakby bardzo ciepły w stosunku zarówno dla jurorów, jak i dla uczestników i jednocześnie olbrzymia jest jakość kandydatów, którzy tutaj się przygotowywują. Ja myślę, że tutaj w rejonach Polski, w krajach wokół Polski ten konkurs ma bardzo wysoki prestiż. Także jest dużo chętnych do tego konkursu i na bardzo dobrym poziomie.
Tak jak powiedzieliśmy, to jest trzeci raz, kiedy jest pan jurorem. I czym z kolei ta edycja różni się od poprzednich? W jaki sposób konkurs ewoluuje?
Tak, to już trzeci raz i ta edycja jest po prostu niesamowita. W poprzednich edycjach często mieliśmy problem, żeby znaleźć kandydatów na pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ponieważ punktacje mieli często niewystarczające. Tym razem mieliśmy po drugim etapie na 24 uczestników 20, którzy otrzymali punktacje wystarczające do wejścia do finału. No po prostu niesamowite nie tylko dla tego konkursu, ale w ogóle dla konkursów międzynarodowych.
Czy może pan coś powiedzieć też o tych konkretnych zwycięzcach? I co pana szczególnie zachwyciło, co pana może zdziwiło? Jacy oni są?
Różnorodność i jednocześnie różnorodność w jakości i jakość w różnorodności. Zachwyciła mnie oczywiście pierwsza nagroda od pierwszego już etapu. Fantastyczny Polski, fantastyczny Szymanowski, fantastyczny Moniuszko, fantastyczny duży głos, który jednocześnie potrafi manewrować w sposób bardzo liryczny, bardzo miękki, wszystkimi alikwotami. I jest to dosyć, dosyć rzadka jakość, której nie spotykamy tak często dzisiaj u dużych głosów, które raczej wykrzykują niż śpiewają. Więc po prostu pierwsza nagroda dla mnie to jest 25 punktów przez cały czas trwania konkursu. W ogóle nie miałem ani <laughs> pół zawahania.
A w tym roku mamy trochę zmianę regulaminową. Mamy brak podziału na płcie, jest tylko jedna nagroda dla wszystkich, jedno podium, niezależnie od płci. Jak pana zdaniem, skąd się wziął ten pomysł i jak pana zdaniem też to zmienia troszkę podejście też uczestników i was, jurorów, do oceniania?
No, Powoduje to to, że mamy jeden problem mniej, bo na przykład bywało tak, że mieliśmy na przykład panów, którzy mieli te 23 punkty potrzebne do pierwszej nagrody, a pań na przykład nie, albo odwrotnie.
Mhm.
W ostatnim konkursie właśnie tak było, że pań nie było z wystarczającą punktacją.
Mhm.
Także robiło się w ten sposób bardzo tak przykro i tak nie wiadomo było, jak te kategorie połączyć. Trzeba było o tych kategoriach myśleć przez cały czas konkursu, żeby mieć po prostu ludzi w finale do każdej z tych kategorii.
Mhm. Mhm.
Tym razem przez to, że mogliśmy jednak podzielić nagrody, nie pierwszą, ale drugie i trzecie, spowodowało to, że po prostu był lżejszy wybór, bardziej ewidentny, mogliśmy iść tylko po punktach, a nie po płciach, tak jak pan powiedział.
Mhm. Mhm. <laughs> Rozumiem.
<laughs>
I ważna rzecz na koniec. Obserwuje pan konkurs, ale obserwuje pan też, jak zmienia się świat muzyki, jak zmienia się sytuacja też zawodowa śpiewaków. Jakie pana zdaniem jest największe wyzwanie dla tych, którzy zaczynają dzisiaj karierę i jaką pan dałby im jakąś najważniejszą wskazówkę?
Proszę pana, to jest bardzo ważne pytanie. Jak ja zaczynałem karierę, jeszcze taki stary wcale nie jestem, moi profesorowie mówili, że my się zajmujemy sztuką.
Mm.
A dzisiaj dyrektorzy teatrów, agenci mówią, że to jest rozrywka.
Mm.
I dla mnie to jest olbrzymim szokiem. Ja często nie wiem, co mam mówić moim studentom, bo nagle nie chodzi o jakość wokalną, ale chodzi o ten image, jaki pokazujemy w mediach społecznościowych, po internecie i tak dalej.
Mm.
Dzisiaj mamy ludzi, którzy nie są kompetentni i którzy robią castingi, na śpiewie się nie znają i dzisiaj wybić się to jest nie lada <laughs> wyzwanie.
Mhm.
Nie potrafię poradzić, co trzeba.
Mhm.
Dla mnie dalej trzeba być artystą, a już myślę, że trzeba też iść z duchem czasu i jednak z tymi społecznościowymi mediami, z image'em, jaki się daje na zewnątrz, trzeba sobie również radzić.
Mhm.
Doszło też to, że musimy teraz wysyłać nagrania.
Mhm.
Tutaj, żeby dostać się do pierwszego etapu, trzeba mieć dobre nagrania i to też jest ogromne wyzwanie. Jeszcze nie wszyscy zrozumieli, jaką jakość należy wysyłać, jak się pokazywać na tych nagraniach, jakim sprzętem to robić. Także myślę, że wchodzimy w bardzo taki trudny okres, ponieważ jest właśnie między tą rozrywką a sztuką robi się jakiś taki właśnie przełom, przejście, coś nowego.
Mhm.
Trzeba śledzić.
Oby w takim razie, mimo tych zmian, sztuka przetrwała. Maestro Marcin Habela, dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.